11 listopada 1918 roku, po 123 latach niewoli, latach zapomnienia i powstańczych zrywów wolnościowych, Polska odzyskała niepodległość i należne jej miejsce na mapie Europy. W sercach Polaków ożyła wiara i nadzieja. Walki na polach bitew insurekcji kościuszkowskiej, kampanii napoleońskiej, powstania listopadowego, styczniowego na frontach I wojny światowej przyniosły upragnioną wolność, okupioną krwią i wielkimi ofiarami całego narodu. Spełnił się sen pokoleń, odrodziło się państwo polskie.